Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, jak zmienić tło na zdjęciu, a właściwie jak zrobić je czarno-białym, tak by jeszcze lepiej wyeksponować postać centralną. Pokażę Ci dwie ukryte funkcje, dzięki którym ten efekt będzie możliwy. Na dole w opisie do tego filmu znajdziesz link do tego zdjęcia, które jest dostępne za darmo w banku zdjęć Adobe Stock. Tych dwóch ukrytych funkcji, o których Ci mówiłem, będę szukał nie tu, ale w panelu właściwości. Żebym mógł jednak cokolwiek znaleźć, najpierw muszę odblokować tą kłódkę. To niesłychanie ważne. Odblokowuję kłódkę i wtedy zmienia się również wygląd panelu właściwości. Zaznaczam temat. Tematem jest oczywiście ta postać centralna. A teraz wyświetl więcej opcji. Tutaj wśród różnych opcji mam taką czarno-białe tło. Tak wygląda ten efekt. Przyznasz, że na pierwszy rzut oka jest nieźle. A jeśli spojrzeć tutaj na tę część, gdzie jest niebo, no to już nie wygląda to tak dobrze. Można by jeszcze to spróbować rozmyć, ale spróbujmy również i drugą opcję. Klikam kilka razy Ctrl Z aż do momentu początkowego stanu. Żeby zrobić użytek z drugiego ukrytego narzędzia, o którym myślę, muszę najpierw wybrać narzędzie zaznaczanie obiektów. Teraz zaznacz temat, zaznaczanie, odwrotność i następnie przechodzę do panelu warstwy, odblokowuję kłódkę i w panelu właściwości wchodzę do wyświetl więcej. Tutaj szukam filtra zamiana obrazu na czarno-biały. Proszę bardzo, takie oto sympatyczne coś nam wyszło. I wydaje mi się, że o wiele lepsze jest tutaj niebo, to znaczy o wiele mniejsza jest pikseloza. Można jeszcze dodatkowo podkręcić to zdjęcie, klikając czarno-biały i tutaj używając różnych walorów, które przyjdą Ci do głowy, patrząc jednocześnie, jak zmienia się zdjęcie. Ja lubię zwłaszcza tintę. Jeśli na przykład przesunę barwę w kierunku granatowego, to tutaj mogę żonglować nasyceniem. Zobacz, jaki ciekawy efekt z tego wychodzi. No tak czy inaczej, postać centralna została wyeksponowana jako żywo. Jeśli się podobało, zapraszam do subskrypcji. Pozdrawiam!